Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić smaczną przekąskę na imprezy i nie tylko. Na początek przygotuj sobie ser. Ja użyłam ser pleśniowy typu President, który pokroiłam na równe trójkąciki. Ser ten wyłożyłam na deskę, wyłożoną wcześniej papierem do pieczenia. U mnie ser będzie miał miejsce na rogach deski. Następnie na deskę wyłożyłam nachosy. Teraz przejdziemy sobie do wykonania różyczek. Ja do tego celu wykorzystałam kieliszek. Możesz wykorzystać również szklankę. Różyczki wykonuję z salami, które będę układała na przemian i lekko je dociskam, by różyczki nam się nie rozwaliły. Następnie kieliszek odwracam do góry nogami i wykładam różyczki na deskę. Kolejny etap to możesz wykorzystać tutaj dowolną szynkę. Ja wykorzystałam właśnie taką szynkę wędzoną i zwijam ją w taką harmonijkę i układam przy nachosach. Następnie na środek dokładam parę kabanosików pokrojone w takie paski. Gdzieniegdzie wrzucam kulki mozzarelli. Kolejny etap to dołożenie winogron, by zapełniły nam tutaj przestrzeń i tworzyły fajny taki zielony akcent. Również dokładam gdzieniegdzieś orzechy dowolne. Ja wykorzystałam tutaj brazylijskie. Tutaj w postaci fajnego też akcentu zielonego dodałam bazylię. Również dodałam daktyle. I tym oto sposobem mamy gotową fajną deskę serów, która na pewno zachwyci Twoich bliskich. Mówię Wam, szczęka im opadnie na widok takiej rewelacyjnej deski serów. Pamiętaj o zostawieniu subskrypcji oraz zachęcam Cię do obejrzenia innych filmów na moim kanale.